Witam serdecznie, z tej strony Iwa. Witam widzów nowych i starych. Kochani, dzisiejszy odcinek będzie o szałwi. Jak widzicie, tutaj mamy kwiaty szałwi. Możemy zrobić z niej ocet. I właśnie od octu zaczniemy, dlatego przebieram w tej chwili kwiaty. I możemy zrobić wyciąg alkoholowy. I to będzie jako druga pozycja dzisiaj omawiana. Czyli zacznijmy od octu. Ocet, który nam będzie służył na przykład do masaży, ale również jako dezynfekcja, bo szałwia jest rośliną, która jest silnie dezynfekująca zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Wykorzystamy kwiat szałwi w formie octu, który posłuży nam do masażu. Tutaj mam na myśli takie obolałe miejsca, jeżeli pracujecie ciężko, jeżeli jesteście zmęczeni, jesteście po wypadku, jeżeli mieliście złamania, otarcia, również możecie wykorzystać, bolą Was mięśnie, bolą Was stawy. Co robimy? Zbieramy kwiaty, odrywamy kwiaty, wrzucamy do szklanego pojemnika. W miarę możliwie, może mogą być również liście, ale tutaj preferowałabym kwiaty. Możecie również do produkcji octu wykorzystać szałwię łąkową. To jest taka szałwia fioletowa, wygląda bardzo podobnie, aczkolwiek kwiaty są zupełnie inne, ciemniejsze, wpadające w ciemny niebieski kolor. Taki ocet trochę postoi, on się nie zepsuje, możecie go przechowywać zarówno w szafce, jak i w lodówce. To już zależy od Was. Jeżeli chodzi o wyciąg octowy, czyli ocet, zalewamy go octem, ale to musi być ocet jabłkowy albo jakiś owocowy ocet, ewentualnie Wasz ocet, który sami zrobiliście w domu. Taki też będzie jak najbardziej do tego. Ja tutaj wykorzystam zwykły jabłkowy ocet. One się delikatnie lepią, nie będę dużo tych listków tutaj wykorzystywać, ze względu na to, że mam dość kwiatów i na przykład jest skuteczny również przy brodawkach. Taki ocet macerujemy przez 14 dni w ciepłym miejscu. Po 14 dniach możemy ocet przefiltrować. Jeżeli będziecie robić ocet z szałwi łąkowej, no to wtedy dodajemy tylko kwiaty. Dajemy aż do pełna. Teraz sobie butelkę zakręcimy. I od czasu do czasu należy ten ocet sobie wstrząsnąć, przemieszać. Zapraszam Was do playlisty W zgodzie z naturą. Tam znajdziecie inne moje filmy o tematyce ziołowej, związanych z ziołami, z produktami, które możecie w domu zrobić, jak wykorzystać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za piękne i miłe komentarze. Jesteście wspaniali po prostu. Coś niesamowitego. Bardzo mi się miło czyta Wasze komentarze. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.